Synchronizacja.
Pokaż jakie, pokaż jakie masz gile.
Żółte.
Żółte?
Tylko.
A masz brud w nich?
Nie, jeszcze nie, jak po lakierowaniu mam.
Po lakierowaniu?
Albo po sprzątaniu, no zawsze pełno takich różnych siaślizn.
Kurzów. No ja też. Dzień dobry. E, tak, słuchajcie, tydzień <laughs> temu, tak wieje, że mnie ten... Tydzień temu pokazywaliśmy wam i trzydzieści pięć. E, tamto auto możecie zobaczyć w tym oto pięknym rogu. Dziś przyszedł czas, żeby pokazać wam coś, co się nazywa Opel Vectra i trzydzieści. I Kamil.
Słucham cię.
I jak uważasz, fajne to, to, to auto jest, czy nie jest to fajne auto?
Czy wiesz co, na pierwszy rzut oka, dla niewprawnego widza, może każdy powiedzieć, zresztą zadawali mi też takie pytania, czym to auto się takie wy-, wyróżnia szczególnie? No jest parę takich rzeczy, które cieszą w tym aucie, czyli silnik, pakiet zewnętrzny, e, i parę naklejek stanow-, stanowiących o tym, że to jest i wersja.
I też ciekawostka, nie z tego silnika, wiesz? Nie z tego samochodu, ale to zaraz opowiemy. <laughs> Jak was to ciekawi, to zostańcie z nami.
Pewien chłopak w Łowiczu kiedyś miał takie auto z silnikiem dwa i pół, z takim pakietem zewnętrznym. I ono mi się bardzo zawsze podobało. Zawsze podobała mi się jego praca silnika.
Jaki kolor miał?
Taki be-, be-, beżo-, beżowo, taki jakiś taki.
Złoty.
Taki, no właśnie, no.
To nie była i pięćset, ci powiem od razu, bo i pięćset mają swoje kolory. Tak jak i, i trzydziestki mają swoje kolory, ale o tym za chwilę.
Okej.
Słuchajcie, to co powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, Irmscher na swoje urodziny robił fajne auta. Takie Universary, tak? Bo to się ładnie tak nazywa.
Mhm.
I trzydziestka piątka na trzydzieste piąte i trzydziestka na trzydzieste urodziny. I teraz, w dużym skrócie, każdy powie to, co twoi znajomi mówią. Normalna Vectra, czym tu się pucować? Po pierwsze, trzeba się pucować, bo już nie jest zardzewiała. Po drugie, zrobili tego tylko trzydzieści sztuk. Niektóre źródła mówią, że około dwudziestu siedmiu, sześciu. Po trzecie, ten egzemplarz jest w stanie zajebistego zachowania, bym powiedział.
Ten?
Tak.
Teraz tak.
Teraz tak. A jak on wyglądał, moi drodzy, możecie zobaczyć w odcinku, który nagrywałem na początku w ogóle istnienia kanału, więc wybaczcie mi moje nieogarnięcie, ale jest on tutaj. Jak on wyglądał, co w nim zrobiliśmy, tam będziecie mogli widzieć, a dzisiaj wam jeszcze ciutkę więcej o tym opowiemy.
Ale mało tego, mogą też obejrzeć reakcję byłych właścicieli, kiedy podjechałeś do nich po zrobieniu całego, e, tutaj zewnętrznego looku, czyli po pomalowaniu auta, doprowadzeniu do...
To jak jechaliśmy do Irmschera, nie? Do Niemiec.
Tak, to też możecie zobaczyć, jak za, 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 No za, za...
To tutaj możecie zobaczyć też.
Tak.
I słuchajcie, dwanaście, cyfra przewodnia, dwanaście numer ma i trzydzieści pięć, dwanaście numer ma i trzydzieści. I teraz, co jest fajnego w i trzydzieści, że ona jest taka fajna i tak dalej?
dwunastu apostołów też było.
To jest jedno, załóżmy z trzydziestu aut w kombi, które dostało silnik trzy litry V sześć. Tak. Upchali tutaj silnik z Omegi, zmieniając jeszcze, zakładając komputer, zmieniając wałki, moc i parametry będziecie widzieli tutaj we wrzutce. Ale żeby w ogóle go upchnąć, musieli zastosować pewne myki, które będziemy starali się wam pokazać, co tam się wydziało pod maską i dlaczego jest tak ciekawie, bo myślałem, że to przeróbka Castoramowa, a tu się okazuje, że wszystkie tak mają.
A nie, nie.
Więc słuchajcie, zaczynamy od obejścia auta.
Okej.
W obejściu.
Czyli zaczy... <laughs>
<laughs> Lecim!
Ten znowu jadzie.
Ty, Kopernik. Ty, nie, to Piłsudski.
Piłsudski, tak?
Ale zobacz, cichsze są.
O! Pomachamy.
Zatrąbił nam.
No i dobrze, bardzo ładnie.
Czuję się wyróżniony. Nieprawda?
Pozdrawiamy Polskie Koleje Państwowe, czy tam jakieś inne P K P.
Nie, to wiesz co, to są mazowieckie albo jakieś łódzkie aglomeracyjne, więc narobili tych spółek, człowiek się nie jest w stanie połapać.
Hmm.
Ale do meritum, nie spotkaliśmy się tu dla przyjemności, tylko spotkaliśmy, no w sumie dla przyjemności. My tam czerpiemy z tego przyjemność, prawda, Kamilek?
Taka praca. Taka. Tak.
O! Uff, samochód. Co samochód dostał? Oczywiście z zewnątrz wygląda jak standardowa i pięćset, więc ma zderzak z wlotami rekina, ma progi i ma blendę tylną y, tego, y, klapy.
Tak.
I no właśnie ma okleiny, ale okleiny, słuchaj, też miały y, auta, które nazywały się Vectry z silnikami dwa i pół litra.
Ty, a poczekaj, poczekaj, a jeszcze oklein nie ma?
Ten samochód dostał jeszcze grilla Irmschera tutaj na przedzie i on jest inny niż w i pięćset, bo nie ma logo y, Opla.
Joker. Okej, okej.
Ale słuchajcie, teraz fajna ciekawostka dla was. Coś, o czym zacząłeś mówić. Katalogi pokazują, że to auto, notabene te katalogi macie na wrzutce, że to auto powinno wychodzić na tych felgach, to jest siedemnaście cali Twin Spoke.
Okej.
Ale prawda objawiona i informacje, które uzyskaliśmy z Irmschera, mówią nam, że ten samochód wychodził jeszcze na felgach, które nazywają się Evo Star.
Dobra.
Poczekaj. Właśnie. Sport Stary? Sport Stary chyba.
To jest chyba sport stary.
Ale te felgi wrzucimy wam. Ja mogłem pomylić nazwę, bo oni tak je kurde zmieniają. osiemnaście cali.
I wiecie, co było ciekawe w tych felgach? W tych felgach było ciekawe to, że mm, jak sobie popatrzycie na i trzydzieści w Irmscherze, którą odbudowywali, ona ma z jednej strony srebrne felgi, z drugiej strony czarne felgi. Ciekawostka, słuchajcie, która jest w tej chwili dla Was, jest mniej więcej taka, że kolor tych felg mm, na lewej stronie jest srebrny, na prawej jest czarny, był po to, żeby to auto, które było demonstratorem, żeby pokazać je na targach i żeby klienci mogli sobie wybrać, czy chcą mieć czarne felgi, czy chcą mieć srebrne felgi. Prawda?
Tak, a to możecie obejrzeć na naszym odcinku w Irmscherze, tak?
Tak jest, to już wcześniej zobaczyliście te rzeczy. Ja myślę, że teraz fajnie było Wam pokazać serducho tego samochodu e, i powiedzieć parę słów o tym, co się kryje pod maską, bo tam też będzie obalenie pewnego mitu związanego z katalogiem. Ale o tym za chwilę. Kamilek, czyń powinność.
Idą.
Nie ma co tu dużo mówić. Piękne serducho tego samochodu sprawia to, że no jest obiektem mojego pożądania, można powiedzieć. Ale jak się przypatrzycie na ten samochód, inaczej wygląda kolektor dolotowy niż w Irmscherze z katalogów. I teraz, żeby była jasność, bo już niektórzy mówili, o, bo to podróba, bo to to, bo to tamto. To nie jest podróba, jest sytuacja bardzo prosta. Irmscher jasno powiedział, że element, który oni opracowali, który mieli w tej pierwszej wersji i mają na wystawce, był za drogi w produkcji. Im się po prostu nie opłacało tego robić, więc zastąpili to w późniejszych egzemplarzach naklejeczką.
Czy oni też się księgowi wpierdzielali?
No, ja myślę, że wiesz, no każdy musiał, musiał gdzieś tam ten yy, pracować.
A, chcesz pokazać Castoramę?
Castoramę chcę wam pokazać, <laughs> natomiast yy, nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć.
Pozwól.
Z racji tego, że słuchajcie, trzeba pamiętać, że mamy sytuację taką, że yy, standardowo był dwa i pół litra, skoro... Proszę kamerę na mnie. Poproszę kamerę na mnie. Poproszę kamerę na mnie. <laughs> Zaraz będzie Miłosz zjedz Snickersa, nie gwiazdosz.
No ja też, no.
<laughs> To daj czekoladę. Żartuję. Słuchajcie, prosta sprawa. Silnik dwa i pół litra potrzebuje mniej zasysać powietrza niż silnik trzylitrowy. Zgadza się?
No tak, no musi...
No bo mieszanka ciśnienia, ble, ble, ble i tak dalej. I co się okazuje? Okazuje się, że to jest problem ludzi, z którymi też się w Irmscherze spotkałem. Oni mówią, ty, jak to jest rozwiązane, bo nam się grzeje samochód przy dużych prędkościach. Im się grzeje samochód przy dużych prędkościach, dlatego że mają za mało powietrza.
Mhm.
I Irmscher, żeby to wszystko działało, wprowadził tam, tutaj, do dolotu trójnik i raz sobie czerpie powietrze do filtra ze standardowego miejsca, ale dołożyli też trójnik, który idzie tędy przy błotniku E, i zasysa powietrze za tylnym e, nadkolem, po to, żeby tego powietrza mieć więcej. Olek, ja bym cię teraz prosił, spróbuj wejść tam i znaleźć taką karbowaną srebrną rurę za lampą tutaj, w tym miejscu. Cimno. A cimno jest, panie, dlatego, że mamy filtra. Trzymaj.
No i słuchaj, ja za połowę ceny będę nagrywał, już sprzęt mam.
Tak?
Tak.
No i dobrze.
<laughs>
To operator nam nie ogarnia, więc sprawy trzeba brać w swoje ręce. Przepraszam, ale takie życie. Żartuję, Olek, nie?
Tak, żart, żarty żartami, wiesz o co chodzi. Zawsze w żartach jest odrobinę prawdy. Także widzimy się w przyszłym miesiącu na jakiejś imprezie, już nie jesteś nam potrzebny. Dziękuję bardzo.
Na pożegnanie.
No pożegnamy, tak.
<laughs> Stypie.
Pożegnany, no pożegnaj się z kanałem. Zawsze może zadzwoni, będziesz mile widziany. Przyjeżdżaj kiedy chcesz, bez kamery.
A jeżeli na pożegnanie dostanę samochód, to, to ta Supra mi pasuje.
Kurwa. Później pójdziesz siedzieć, tak jak siedzą inni. Słuchajcie, to auto, historia jest też taka, że kupiliśmy je za bardzo niskie pieniądze, dlatego że pani po prostu chciała się go pozbyć, dlatego że w rodzinie miała bardzo dużo chętnych, żeby odkupić to auto. Jakby sprzedała jednej osobie albo drugiej osobie, to by, to by były zamieszki, ktoś by miał pretensje.
Wybuchłyby zamieszki. Tak.
Ten samochód został przez nas cały przelakierowany, mimo tego, że był w oryginalnym Stacha.
Poczekaj, wróć przez Stacha.
E, tak, przez Stacha, a się nakurwił wtedy. Ojej, u, u.
No, masz jakieś rzutki? Że on... Masz?
Nie mam chyba. Chociaż może jest.
Może coś znajdziemy. Może coś znajdziemy.
Słuchajcie, cały został pomalowany, ale brakuje nam jeszcze kilku ciekawych elementów, które bym chciał też was prosić o to, żebyście nam pomogli znaleźć, moi drodzy. W związku z tym chodźcie tutaj na bok samochodu, pokażę nam, wam, na czym nam zależy.
Na czym ci zależy?
Na, na szczęściu mi zależy, na miłości, na tym, na tym.
A, a, a potem ty jesteś tej, tej, ty jesteś tej, tej i już ty masz wszystko.
No ale trzeba pielęgnować spód tego, żeby, wiesz, mieć szczęście, potrzeby rodzinne, za zaspokojenie.
A, okej, dobra. Czyli
Co nam potrzeba, moi drodzy? Nie możemy znaleźć sensownego karbonu na okleiny. Jeśli ktoś ma, tylko kurde sprawdzony, nie piszcie mi, że na Allegro jest taki i tak dalej. To musi wyglądać jeden do jednego, jak wygląda w oryginale. Druga rzecz, słuchajcie, ta listwa jest nam potrzebna na drugie drzwi, dlatego że mamy ją odłamaną. Jeśli ktoś ma taką listwę, proszę was, dajcie nam znaka, chętnie ją odkupimy, żeby już skompletować to coś.
pink, tink. <laughs> Dokładnie.
I z takich rzeczy, które...
Nie, antenki jeszcze nie mamy, bo za antence też chcemy mieć.
Antenkę to na szrot pójdziemy albo pójdziemy na parking, komuś wykręcimy.
Ja wiem, gdzie jest antenka.
W Signumie przełożyłeś?
<laughs>
A, spoko. Dobra, moi drodzy, teraz przejdźmy na tył, bo tam też się fajnie dzieje. Chcemy wam pokazać to, co się dzieje, jak się dzieje i co tam zaszło.
Kamilek, co tu są ze zmian takich, powiedzmy?
No tutaj są na pewno inne cyferki. I jest jeszcze takie coś, co się nazywa i wydechem.
Mamy wydech Irmschera. To jest taka rzecz. Zderzak jest standardowy, klapa jest standardowa, na klapie jest i trzydzieści. Wiesz, czego jest trzy zero napis?
Z jakiejś dużej Omegi czy czegoś?
Senatora.
Senatora. No widzisz, tak też myślałem prawie.
Senatora Irmschera. E, więc, więc robili to i oczywiście wleciała też lotka, którą Stachu zdejmował e, przez sześć godzin, żeby przelakierować całą klapę w sposób właściwy.
Przed... I żeby jeszcze było tak do końca powiedziane, też są cyferki z Łowickiego Wydziału Komunikacji.
Tak jest. I nawet to auto mamy zarejestrowane, moi drodzy. A ja tutaj od Kamila mam... E, kurwa, Kamil.
O!
Mamy pułapkę na myszy.
Słuchajcie. O, człowieku, to trzeba odkleić spokojnie.
O. Dobra, zobaczcie, mam taki od Kamila ten i będziemy ten. Ale to co to za debil to tu włożył?
To w muzeum.
Dobra, już zostaw to.
Czekaj, ja muszę to zobaczyć.
Bo my myszy łapiemy w samochodach.
Podejdzie.
No pewnie, że odejdzie.
Tylko powoli, bo to jest na materiale, wiesz, o co chodzi?
No spoko.
Tylko nie szarp za bardzo.
No trzymasz.
Ja pierdzielę, człowieku.
No trzymaj, no. Ty chodzisz na siłownię? Trenerem jesteś?
Miałeś nie pójść. Zobacz, co się dzieje. O.
No. I teraz trzeba to położyć w tą stronę, bo się sklei. Dobra. Słuchajcie, ten samochód pachnie jak nowy, dlatego że dostał konserwy. Kamil, prawda?
Dostał, dostał.
Pachnie jak nowe auto, co? I nie umiesz?
Czekaj, no jedną ręką jest ciężko trzymając. O, i teraz zrobimy tak. I będzie dobrze.
Proszę bardzo. Dostał zakonserwowane drzwi, progi, wszystkie rzeczy, ale w porównaniu do tamtego Signuma tutaj mamy zasadniczą różnicę w środku. Ja was zapraszam do środka, dlatego że w zasadzie w tym samochodzie ten środek jest taką kwintesencją jego. Oczywiście silnik też, nie?
Dość, oczywiście, jak najbardziej. I ten dziurawy wydech troszeczkę też tu jest.
A! Dziurawy wydech. A z silnikiem też jest taka historia, że silniki Irmschera, słuchajcie, kręcą się wyżej o jakieś siedemset obrotów niż standardowe silniki dwa i pół litra, więc ten też, tak jak wchodzi powyżej sześciu i pół tysiąca obrotów się kręci, robi mega robotę. Fajnie brzmi, prawdaż?
Tak.
To co, Kamil, środeczek?
Zapraszamy.
To ja ciebie zapraszam.
Ty mnie zapraszasz?
Proszę, proszę bardzo.
A dziękuję bardzo.
Olek, wskakuj też na przód, Kamil będzie opowiadał.
Wiesz co, wiesz, co ci się spodobało temu Olkowi?
No.
Cup holdery w tym samochodzie. Mówił, jakie fajne, ty zobacz, włożysz i nic nie widać.
Kurwa, na mleko z kokosów, tak?
Tak. Słuchaj, o, ja mam pytanie jedno do ciebie, jako do e, najmądrzejszego w naszym gronie, jeżeli chodzi o Opla, o Opla tylko, to, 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 nie, to jest takie trochę inne, bardziej przyciemniane, no nie?
Nie wiem, dlaczego tak jest.
Nie, no to jest, bo to jest Irmschera.
Dobra, pierdolicie Hipolicie. Słuchajcie, wnętrze tego auta jest zupełnie inne niż klasycznych Vectr, dlatego że ma zestawienie kolorystyczne bordowe z czarnym. Ale, żeby była jasność, w ogóle, bo też jest mit taki, że Vectry te i trzydzieści były tylko i wyłącznie w kolorze srebrnym, co jest nieprawdą, bo były też czarne, były granatowe, były również w kolorze kameleon i miały również inne środki, bo miały środki, które też były czarno-niebieskie na przykład, albo czarno-beżowe.
A, chodzi ci o fotele.
To wszystko jest opowiedziane w poprzednim filmie. Natomiast yy, słuchajcie, ten środek Kamil nadaje moim zdaniem klimat. Co sądzisz?
Tak, no przede wszystkim tu się już da zauważyć to na desce rozdzielczej, gdzie na przykład e, tutaj, nie wiem jak to nazwać.
Tytanowy kolor.
Tak, ale jak to, bo zegary wiadomo, że, no zegary, tak?
No zegary, tak, zegary.
Zegary, zegary są w tytanowym kolorze, tak samo jest obramówka e, tutaj panelu e, środkowego. Do tego mamy taki sam akcent na kierownicy Irmschera, żebyś nie musiał mnie teraz poprawiać. Tak.
Tak.
Do tego jeszcze mamy akcent na gałce od biegów, wajsce, y, kulce, jak chciał, tak nazywał. E, I mamy tu też taką magiczną taką tabliczkę, którą, e, którą też powinieneś tutaj ograć, albo nie wiem, któryś z was.
No tak, słuchajcie, mamy numer znowu dwanaście na popielniczce.
Na trzydzieści łamane, tak.
E, tak, ale wiecie co? Z tym samochodem też należy wam się pewne wyjaśnienie. To wyjaśnienie to jest takie, że on również w środku mógł być konfigurowany inaczej, dlatego że to auto jest oryginalne, ale na przykład nie ma rygielków Irmschera. Nie ma e, tylnych elektrycznych szyb, tylko ma korbki.
A nie ma rygielków.
E, nie ma e, tytanowej e, osłony ręcznego i, i tej, tej półeczki, która jest podręcznym. Więc to są takie rzeczy, że coś w katalogu napisali, ale później życie, powiedzmy sobie, to bardzo mocno weryfikowało.
Okej.
Natomiast to, co mi się, słuchajcie, podoba i to będziecie widzieć na wrzutkach, to jest tapicerka i wyrzeźbione, powiedzmy sobie, wytłoczone na zagłówkach logo i trzydzieści.
Mamy takie tutaj piękne.
E, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz do tego, żeby, e, powiedzmy sobie, no podkreślić, że ten samochód jest no, zupełnie inny niż, e, niż, niż powiedzmy sobie inne Vectry. A Kamil, ty jeździłeś nim, ma moc?
Czyli, czyli, no. Ma moc i ma fajny dźwięk, powiem Ci szczerze, fajnie tak ciągnie od dołu, no nie? Bardzo mi się podoba, no bo ja po raz pierwszy takim silnikiem mijałem. Ja zawsze jak ściągałem auta z Holandii, no komisy.
To jeden cztery, jeden dwa.
Nie, ale były tam diesle zazwyczaj, to takie klekoty, totalne klekoty, wiesz, to już nie powiem, D T H, D T L, one tam się różniły mocami różnymi, nie wiem, któreś były od Isuzu, któreś były, ja już nie pamiętam tego. I to wszystko były klekoty, no nie? A ten jest y, fajniutki i nawet ta dziurka w wydechu dodaje mu uroku.
<laughs>
<laughs>
A co patrzysz, co złomu możesz ukraść?
Nie, patrzę, wiesz co, czy wymieniali mu te, chyba przewody też mu wymieniali, bo popękane są.
I to jest gościu, który jak gdzieś trakcja nie działa, to jest on, upierdziela trakcję i oddaje na złom.
<laughs>
Bo to jest on. Złom, złom. Ha, nawet nie czuję, jak rymuje.
Coś by, coś by się przydało po prostu z tego zrobić, no.
A coś by się... Chodź, no tutaj już się ży...
A jestem, no jestem, no nie, no jestem, przepraszam.
W związku z tym, że pokazaliśmy wam całe auto, jeżeli jesteście, no nie wiem, ciekawi czegoś, czego nie powiedzieliśmy, dajcie nam znaka w komentarzu, spróbujemy to dopisać. Zostawcie też lajka, subskrypcję i inne pierdoły, które są bardzo ważne. A Kamil co? My chyba chcieliśmy się z wami serdecznie pożegnać. Do zobaczenia w kolejną środę, sobotę.
Dokładnie.
Trzymajta się.
Do zobaczenia, pa, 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 pa.